Program Operacyjny Pomoc Żywnościowa dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia to także realizacja działań towarzyszących. W ramach programu Polski Komitet Pomocy Społecznej prowadzi między innymi warsztaty edukacyjne skierowane do osób korzystających z pomocy żywnościowej.
Jesteśmy na terenie ośrodka P K P S, czyli Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej, działającego od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Tutaj mieści się schronisko. W tym schronisku osoby będące w kryzysie bezdomności korzystają z programu operacyjnego pomocy żywnościowej. Jest to program realizowany przez ministerstwo i K O W R. Oprócz pomocy żywnościowej także są realizowane działania wspomagające, między innymi warsztaty, ale także pomoc prawnika, terapeuty uzależnień, aktywizatora zawodowego.
Jestem pracownikiem socjalnym w projekcie, który działa tutaj w schronisku y, dla osób bezdomnych. W tym projekcie oprócz y, normalnego spotykania się z ludźmi organizujemy warsztaty, w tym warsztaty o marnotrawieniu żywności. Staramy się uświadomić, jak ważna jest to y, rzecz dla całego świata. Panowie wiedzą już, że nie ma potrzeby gromadzenia żywności, chowania po kątach. Mają stały dostęp do jedzenia, stały dostęp do ciekawych, świeżych produktów. Oprócz tej normalnej działalności schroniskowej mamy tutaj ofertę dla osób, które są poza schroniskiem, na ulicy, w namiotach, którzy nigdy nie trafią do żadnej placówki, bo wybrali życie jednak na ulicy. Mamy dla nich ofertę w postaci codziennego ciepłego posiłku. Wydawanych jest do trzydziestu obiadów.
Tutaj w ośrodku jesteśmy w takiej komfortowej sytuacji, że dzięki darczyńcom, którzy wspomagają e, ośrodek, tak naprawdę nie możemy narzekać na to, jak jemy, bo czasami wydaje mi się, kiedy widzę, co dostaję na obiad, śniadanie i kolację, że będąc w normalnym życiu zabieganym człowiekiem w pracy, nie jadałem tak regularnie i tak dobrze.
Program Operacyjny Pomoc Żywnościowa dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Pomocy Najbardziej Potrzebującym.